Już w sobotę czwartego maja z okazji majówki w Zawierciu wystąpią największe gwiazdy muzyki disco polo.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Już czwartego maja zapraszamy na wielki festiwal Disco Polo tutaj na naszym stadionie.
Jeżeli jeszcze nie macie biletów, możecie je zakupić przy, w Centrum Rozwoju Lokalnego przy ulicy Zaparkowej dwadzieścia trzy lub przez stronę internetową evero kropka p l. Wszystkich, którzy lubią taką muzykę, zapraszamy na koncert, a tych, którzy nie lubią, ale też słuchają, również zapraszamy do nabycia biletów.
Dzieci do lat dwunastu mają wstęp wolny, więc mam nadzieję, że nasz piękny stadion zapełni się tu i będzie bardzo kolorowo i twórczo i wesoło.
Tego dnia dla zawierciańskiej publiczności zagrają takie zespoły jak Silver Dance, Miglands, Black Lady czy Powerplay.
Ach, te twoje tatuaże. Nie ukrywam, mała, ciągnie mnie do twego ciała, do twych ust, do twych nóg, do ciebie.
Nie zabraknie również twórcy takich hitów jak Królowa i Małolatki.
Własnym dalecznym krokiem, już do niej mrugam okiem. Tej koleżance potencjał jest na dzikie tańce. Dzisiaj tylko moja, do tańca jej nie wołaj, bo tej nocy została królową mą.
Gwiazdą disco majówki będzie Zenon Martyniuk.
Cześć, witam. Kłania się Zenek Martyniuk z zespołu Akcent. Moi kochani, chciałbym Państwa gorąco zaprosić na nasz koncert czwartego maja do miejscowości Zawiercie. Zagramy, kochani, tam dla Państwa nasze największe przeboje, i te starsze, i te nowe. Do zobaczenia w Zawierciu.
Śledźcie nasz fanpage na Facebooku, bo już jutro pojawi się konkurs, w którym będziecie mogli wygrać bilety na to wydarzenie.